Mikołaj, przyjmij partię ode mnie.
Nie mam nic.
Ten plakat jest do szachów, bo nie widać czatu. Bo to jest za jasne, muszę zmienić plakat. Ten siwy może być dobry, o ten.
No.
Co tu się...
Ten jest dobry.
No Karl, wyślij.
O, pokażę go całego na moment.
Nie.
Piękny, to jest...
O, to jest to nad Rheinstagiem.
To, tak, to na Reichstagu, na Reichstagu zawisła flaga Andrzejowa.
O dobra, już.
Fakt historyczny. Polecam notować. Dobra, a teraz partia.
Ue, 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 ue,
Miki.
No Karl.
ue, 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 ue.
Zaproś ta się, zoba masz. Zoba, pan Karl się do Indii wyprowadził. Zresztą chyba to jest inne państwo.
To nie, to nie są. Możesz sobie najechać, Mikołaj.
Flaga jest dosyć podobna, nazwa nieco inna.
Hmm.
Mikołaj, no. Ech.
Fajny kraj.
Niger tak zwany. Piękna,
Albo jeszcze inaczej.
piękna kraina.
Po niemiecka kraina. <laughs>
Cuchnąca k***a wszystkimi smrodami. Generalnie narody z Afryki Środkowej to jest k***a syf, kiła i mogiła. Malaria, biedota. No jak w Kielcach.
O!
Kieleckim.
Zajebiście, wystarczy.
Prawie jak w Kielcach, aż tak źle to nie jest.
Jebać.
No, no tak, tak źle to aż tam nie jest, no.
Ale z rowerem już ciężej.
No rower to by ci zjedli. Ogumienie by normalnie poobgryzali.
Może nie, może nie zjedli, ale też
W ogóle po roweru, przypomniało mi się teraz coś. Czechu ostatnio ukradł rower, jadąc na tym rowerze się wyjebał, połamał ten rower i się wyjebał tak, że sobie mordę zdarł żwirku.
No zdarza się. Nie, to nie ma to, nie ma tak Polacy i Czesi za granicą.
Cały ryj ma zdarty, kurwa spuchnięty.
Rower zajebał, najebany się wywrócił, cały się poharatał. No ale to...
Ja pamiętam jak, ja pamiętam jak raz jechałem rowerem i się, z kolegą się zagadałem.
Najlepsze jest to, że on ten rower ukradł Polakowi, a ten Polak też ten rower ukradł, tu tylko nie wiadomo komu.
Stul pi*** na chwilę.
Dobrze stamtąd.
Jak raz jechałem z ziomkiem na rowerach i <laughs> się z- zagadałem z nim i chciałem przyhamować i z górki jechaliśmy, to kurwa przedni hamulec nacisnąłem, się wyjebałem.
O kurwa mać.
Fiko, takiego fikołka przez kierownicę zrobiłem.
To przejebane o tak się wywalić, to se można tak mordę poharatać, tak sam sk...
Ale na szczęście, na, na szczęście, że tak powiem, e, moje umiejętności akrobatyczne mnie uchroniły przed obdarciem mordy.
No to tak Czechu se mordę poharatał.
No ale to nie ma osoby, co by się na rowerze nie wyjebała.
A Czechu już nie ma takich umiejętności.
Każdy, każdy kto kiedyś siadł na rower i więcej pojeździł, to się musiał wypi... To jest tak samo jak z Szewczykiem w szachach.
A to jak nie ma takich umiejętności?
Każdy kiedyś Szewczyka dostał.
Ja nie dostałem Szewczyka.
Ja też nie.
Na pewno kiedyś dostałeś.
Ani razu.
Panie Stampel.
Ja nie jestem Mikołaj.
Ależ dostać Szewczyka to żaden wstyd na początku.
Musieliście kiedyś dostać.
Wstyd to mieć siedemset partii dostać, jak Mikołaj.
<laughs>
Pamiętam, jak jakaś znajoma się mnie spytała, czy chce w szachy zagrać.
Każdemu się zdarza, no.
Mówię, no dobra, nie? I myślałem, że coś ogarnia w szachach, mówię, a chuj, szewczyka spróbuję, nie?
To kraść, dać się złapać.
I robię, te, <laughs> gram z nią i zrobiłem te, Szewczyk ile ma, Szewczyk ile ma ruchów? Trzy czy cztery? Teraz nie pamiętam.
Trzy chyba.
No to zrobiłem te dwa ruchy i ona się tak śmiała, zaczęła śmiać, że haha, co ty robisz? I jej mata.
No i dobrze.
Sigma.
Można rozpierać wszelakich nubów szewczykiem. Też pamiętam kiedyś, nie wiem, było coś takiego w jakiejś podstawówce czy gdzieś. Jedyny umiałem w klasie w szachy grać. Też napierdalałem szewczyki tym, tym dyziom z podstawiaka. Też to było zajebiste. I każdy myślał, że jakiś dobry jestem, a po prostu szewczyki im napierdalałem.
Każdy myślał, że jestem dobry, a oni po prostu byli głupi. <laughs>
No, otóż to. Otóż to. Każdy myślał, że, że jestem mocny, a oni po prostu byli tacy chuj.
Gorzej ci?
Karlowi to tak odpi***a ostatnio. Panie, panie Stampel, nie ma lekarza, który by go wyleczył.
Już nie może być gorzej.
Nie ma psychiatryka, kurwa.
Ja go mutuję. Ja, ja...
Wasza wina, Andrzejowa.
Co ty p***? To nie może być tak, że to jest nasza wina. My tutaj leczymy ludzi.
Myślę.
Kto cię takich tików nauczył robić?
Mm. Moment. Dawidka lubię, to na Dawidka nie. Hmm.
Mamy wina, powiedz.
Antek. Antek mnie nauczył.
Oto mały kutas, co Discorda pokazał i prawie Andrzejowo zbanował. Kurwa, jest short.
Bo jak Owsik N-Worda powiedział na streamie.
No tak, ale to dawno. Ja pamiętam, kurwa, jak on pokazał Discorda, ten mały debil, to tam był gif taki. To, to będzie na filmie na YouTubie. Ten, ten moment, jak on pokazał, kurwa, tam jest gif, jak jakiś dzieciak świerszczyki pokazuje, kurwa, w sensie tam nic nie widać, ale no, gdyby to było większe, no to mogłoby coś tam być widać. A tak to jest w miarę bezpiecznie.
No, mnie najbardziej by chyba śmieszyło, jakby pokazał tego gifa, co ja wysłałem.
Posłuchaj. Są takie pojebane gify na Andrzejowie na tych kanałach. Gdyby on to pokazał, to bym go zbombardował atomowo. In-game, na modzie w choju.
No jakby to ktoś pokazał, to ban murowany jest.
Posłuchaj, to ban byłby taki ku... żeby masz na kika musiał spijać. Przecież jakby kutas goły zaświecił, ku... Gościu kutasem, kutasiany młyn mi kręci, no to już od razu byłby ban za coś takiego. A takie gify są.
Aż mi się przypomniało, jak kin kutasa pokazywał.
A pan Kin pokazywał kutasa na kamerce, oczywiście, kurwa, my tu z debilami siedzimy. Ale pana Kina bardzo lubię, mimo że mi kutasa pokazał. To i tak go lubię. Ja tu mam gest.
Sorry.
Miłosierdzie. Jestem taki miłosierny, że nawet jak mi ktoś kutasa pokaże, to mu wybaczę.
Dobra, to poczekaj,
Jaki Judasz?
Jak Judasz.
Andrzej.
Jaki Judasz?
<laughs> To poczekaj, Andrzej.
Rozpinaj rozporek, panie Stampel.
Akurat mam dresy.
No to zdejmuj k***, te pantalony i kutasa wysyłaj na publiczny.
Już. A w sumie wysłałem ostatnio w, ty, w tym.
Co wy gadacie?
Słuchaj, co? Moment, k***, co ty żeś twego kutasa nam wysłał? Ja żartuję z tym.
Nie, nie mojego, nie mojego.
No pan Stampel kutasa nam na publiczny wysłał, ja pierdolę.
Mojego, ale jako, jako że tak powiem, wysłałem.
Ja z wariatami siedzę.
No to ten w, tej, w tym kimonie, kurwa, to przecież był to co prawda nie mój, ale jednak był.
Ale nie, no fajny, fajny był ten gif w kimonie. Kutas w kimonie. Ty, ale najlepsze jest to, że ja dopiero po kilku sekundach się skapnąłem, że to kutas męski jest. Dobrze, kurwa, go przebrali.
Co, że to kutas męski?
Możliwe, że żeński.
Co?
Nie przypatrzyłem się dobrze.
Bo ja przypominam, że pierożek ma pierożka z napletem, a Dawidek ma z łechtaczką.
Dawidek ma z łechtaczką. No kurwa, co chatka to zagadka. Ale to jest wszystko możliwe. Dawidek jest moim ministrem propagandy na Andrzejowie. To jest, to jest Goebbels i Göring w jednym.
Halo, Karl.
Ty, czego się szachownica przesunęła?
Rewanż.
Co to się kurwa stało?
No, Karl.
Ty, szachownica się przesunęła do, do lewej. Pojebało cię, Kielczaku?
<laughs>
No, teraz to muszę zmieniać. Gdzie ten rewanż do k***a ciężki? Ty, on z kanału wyszedł. Idź z randomami, zagraj. Miękki.
Co?
No graj z randomem, go nie ma. Może mu neta wystrzeliło. Faza pier... Różne rzeczy się zdarzają, wypadki chodzą po ludziach. Na przykład w moim przypadku takim wypadkiem, który mnie spotkał, jesteś ty.
No,
I nasza znajomość.
to chyba przyjacielem, a nie przypadkiem. My jesteśmy jak rodzina.
No, chyba dysfunkcyjna, z niebieską kartą.
<laughs> Dwa szwagry.
Co ty żeś se w główce upie... Przecież moja kuzynka jest Żydówą, nigdy by Kielczaka nie wzięła w tango.
Ale ja ją wziąłem w tango.
Wygasnął.
Ale to ona by się nie zgodziła na takiego dzikusa. Żydówki to ocenią swoją p***, byle komu nie dają.
Dałem jej, dałem jej sto złotych i się zgodziła.
No, a co to ku... to Czechosłowacja?
O!
Czeszki lubią dać pod nogi, pod nogę.
Nie, Polska.
Czeszki, Rumunki, one to kurwa sto euro i ci wszystko zrobi.
Nie można otworzyć wyzwania, ponieważ aktualnie grasz.
Nawet dziecko.
Co?
Gówna. Szukaj tej partii.
<laughs>
siedemnasty, siedemnasty listopad dwa tysiące szósty. Smutny dzień.
Jak to dzień?
Smutny dzień. Wielka smuta.
Zajebisty dzień.
siedemnasty listopad to jest żałoba andrzejowska.
<laughs> Jaka żałoba! To szczęście narodowe.
Czaj.
A co się stało wtedy?
Mikołaj wyszedł z
Okej, zapisujemy.
To za...
Ale, ale potem się zaczyna najważniejsze święto andrzejowskie. Tydzień andrzejowski. Od dwudziestego drugiego listopada do Andrzejek, czyli dwudziestego dziewiątego. To jest tydzień andrzejowski, bo dwudziesty drugi to była data rozpoczęcia regularnych streamów. Bo to konto na Twitchu jest założone wcześniej, ale streamy się zaczęły od dwudziestego drugiego.
O.
Ja idę srać. Zaraz będę.
Ja p***le, masz partię, k***.
Nie mów tego na głos, bo przyjdzie, no.
I chuj.
Się ludzie.
No i k***, cisza, aż w uszach dzwoni. Panie Karl, odpalaj.
Ale przyjdę za dwadzieścia minut, spokojnie.
Co?
No bo jeszcze będzie degustacja, to dlatego tak długo.
Muszę się
Szwedzki stół k***, się szykuje. Idź tam, kurwa. Przygotuj Ameli kanapkę z nutellą.
<laughs>
Szwedzki stół, Józek będzie do Sławojki na dół zrzut robić zaraz za nim.
Wy nie, wy nie mówcie nic o gównie, jak Lolisz jest, bo mu później ślina leci, jak szynkę kurwa pierdolę.
No i, i to były szachy. jedenaście minut i po jedenastu minutach Kielczak poszedł srać, kurwa. Tak wyglądają szachy na Andrzejowie.
Czekaj, ja odpalam.
Bo nie mógł, kurwa, nie wiem, się wysrać wcześniej, teraz go wzięło na kloca. I